Moi drodzy, chcę z całą mocą powiedzieć, że jeżeli ktoś z was chce zrozumieć, czym jest miłość, to pierwszym warunkiem jest zrozumieć, czym miłość nie jest. Pierwszy mit mówi, że miłość to seks, czy że istotą miłości jest współżycie seksualne. W grudniu byłem na rekolekcjach w Łodzi, też w katedrze, tak jak tu, też dla studentów. I w czasie dyskusji podszedł do mikrofonu taki student, no wyglądał no, młodziej niż ja, więc tak studiował, nie śpiesząc się chyba, nieważne. W każdym razie mówi tak: proszę księdza, jesteśmy już tutaj teraz my sami pełnoletni, to niech ksiądz przyzna, no tak między nami dorosłymi ludźmi, mi, istotą miłości jest współżycie seksualne. No, no niech ksiądz nie ukrywa. Ja tak popatrzyłem na niego, mówię, mój drogi, ale mi ciebie jest żal. A dlaczego księdzu jest mnie żal? Niby dlaczego? No bo mnie żal jest wszystkich, którzy nie mają, którzy mają rodziców, którzy nie kochają swoich dzieci. Przykro mi, że masz rodziców, którzy ciebie nie kochają. No nie, proszę księdza, ja w porządku, ja mam dobrych rodziców, kochają mnie. Ja mówię, co, współżyją z tobą? A on mówi, no, no nie. Ja mówię, no to cię nie kochają. Bo według twojej definicji istotą miłości jest współżycie. No przed chwilą powiedziałeś. Jest to nagrane i przy świadkach. Jest, a więc jeżeli według ciebie istotą miłości jest współżycie seksualne, to rodzicom nie wolno kochać własnych dzieci. No bo nie wolno współżyć. No idzie się do więzienia za to. I słusznie. A więc, moi drodzy, no dochodzimy do takich absurdów w dwudziestym pierwszym wieku, w wieku niby, w którym wolno niby myśleć, gdzie ktoś mówi takie absurdy i, i nie rozumie, że absurdy. Otóż istotą miłości nigdy nie jest seksualność. Nigdy, w żadnej formie miłości. Dojrzała seksualność występuje tylko w, dojrzała tylko w jednej formie miłości, miłości małżeńskiej. Dlaczego? Bo to jest najsilniejsza więź. I tam, gdzie jest najsilniejsza więź, to dobrze, że jest najsilniejszy też gest, który tą więź potwierdza. Nie ma już silniejszej więzi niż miłość wierna i wyłączna, zwana małżeńską. No to wtedy jest rozsądne do, do potwierdzanie tej miłości między innymi najsilniejszym gestem, jakim jest seksualność, najsilniejszym gestem bliskości, zaufania, intymności. Ale więc, ale to tylko w tej formie miłości występuje seksualność, przynajmniej w, w sensie współżycia, i tylko na, na jak długo kocham, bo jeżeli mąż przestaje kochać żonę, to żona nie powinna z nim współżyć. Bo do współżycia nie upoważnia sam ślub, tylko miłość. I jeżeli ktoś w małżeństwie wchodzi w kryzys, przestaje kochać, a chce współżyć, to chciałby gwałcić wtedy. I jeśli współżyje, to jest gwałt. Bo warunkiem współżycia jest miłość, bo inaczej nie mamy co potwierdzać gestem współżycia seksualnego. A więc seksualność dojrzała występuje tylko w, w miłości małżeńskiej, bo to jest jedyna miłość proporcjonalna do tego gestu. I tylko, i nawet w małżeństwie jest tylko czubkiem góry lodowej.
Tej góry lodowej całej masy czułości. Także w małżeństwie jest tylko epizodem. Tyl- nawet tam jest tylko epizodem, a w innych formach miłości w ogóle nie występuje seksualność, ani w miłości rodzicielskiej, ani w przyjaźni. Ja nie współżyję z moimi przyjaciółmi. Rodzice nie współżyją swoimi dziećmi, jeśli są normalni. A więc seksualność nie jest tym samym, co miłość. Co więcej, ona występuje tylko w jednej formie miłości, powtórzmy, wiernej, wyłącznej, zwanej małżeńską. I tam też jest tylko czubkiem góry lodowej całego morza czułości. Jeżeli mąż okazuje czułość żonie tylko w, z okazji współżycia, no to jest gwałt. Bo jeżeli nie okazuje jej non-stop, to znaczy, że nie kocha, bo gdyby kochał, to by jej non-stop okazywał czułość, a nie tylko przy jakiejś grze seksualnej. I teraz, moi drodzy, jeżeli ktoś pomyli miłość z seksualnością, to są dramaty. Bo miłość pomylona z seksualnością wstawiana jest w miejsce miłości, przepraszam, seksualność pomylona z miłością wstawiana jest w miejsce miłości i wtedy mówimy sobie, no i współ, co znaczy kochamy się, współżyjemy. Ktoś powie, no to nieźle, to nic złego, no nawet jeśli ktoś to pomyli i współżyje, no to, to nic złego, nawet jak oderwie współżycie od miłości. Otóż, moi drodzy, to nie tylko coś złego, ale coś dramatycznie złego. Otóż miłość, przepraszam, seksualność oderwana od miłości to są gwałty, to jest molestowanie seksualne drugiej osoby, to jest pedofilia, znęcanie się seksualne nad dziećmi, to jest pornografia, łącznie z dziecięcą, to jest prostytucja, łącznie z całym tym przemysłem bandyckim zmuszającym kobiety do niewolnictwa dwudziestego pierwszego wieku. A więc w wielu przypadkach seksualność oderwana od miłości jest przestępstwem. Jest przestępstwem. Jest tak okrutna, tak niszcząca człowieka, że kodeks karny zabrania. Nie tylko normy moralne, religijne, kodeks karny. Więc jak ktoś wam będzie mówił, że sfera seksualna jest sferą prywatną i róbcie co chcecie, to trzeba od razu krzyczcie, proszę pana, proszę pani, a pani nie wie, czy pan, że istnieje kodeks karny, który zabrania większości wyobrażalnych zachowań seksualnych? To na, namawiacie nas do, do przestępstw? A nie, no do przestępstw nie. No to proszę nam powiedzieć, że to nie jest sprawa prywatna i że są normy prawne, które zabraniają wielu, no w większości wręcz wyobrażalnych zachowań seksualnych. Więc wtedy przywracamy do, do myślenia tych, którzy chcą nas mani- nami manipulować. Więc po pierwsze, miłość to nie seks. Seks oderwany od miłości staje się miejscem wyrażania przemocy, do gwałtu włącznie, i miejscem przekazywania śmierci, do AIDS i aborcji włącznie. AIDS przekazuje śmierć komuś, z kim współżyje, a aborcja przekazujemy śmierć dziecku, któremu żeśmy najpierw przekazali życie. To jest, to są, to są, To są bestialskie oblicza, przeklęte oblicza seksualności. Jeśli seksualność oderwiemy od miłości, nie ma wtedy żartów. To są uzależnienia, to jest erotomania, to, to są choroby weneryczne, to są przestępstwa. Więc ktoś, kto to ukrywa przed wami, czy jeśli ktoś z was sam przed sobą to ukrywa, no to będzie kolejną ofiarą seksualności. Będzie kolejną ofiarą i na to nie mamy sposobu. Nikt mnie nie uratuje przede mną samym i przed moją naiwnością. My możemy dać tutaj wiedzę. A więc po pierwsze, miłość to nie seks. Seks, popęd jest, bywa bestialski, bywa przestępczo realizowany. Może prowadzić do uzależnień, więzienia i śmierci. Po drugie, miłość to nie uczucie. To już może być, o ile mam nadzieję, że nikt nie ma wątpliwości, że miłość to co innego niż seks i że miłość mi wystarczy do szczęścia, ale seks bez miłości mi nigdy do szczęścia nie wystarczy. Miłość bez seksualności wystarczy, a seks bez miłości nigdy. Sądzę, że tutaj się zgodzimy, no ale w pytaniach może być, mogą być inne głosy. Drugi, drugi mit mówi, że miłość to uczucie i ten mit jeszcze ma takie, takie dopełnienie, taki podmit, mianowicie, że miłość to takie piękne uczucie. Jedno i drugie jest nieprawdą. Ani nie jest prawdą, że miłość to uczucie, ani nie jest prawdą, że miłość to piękne uczucie. Od razu uspokajam dziewczęta, że nie ma miłości bez uczuć. Nie ma. I jeszcze bardziej uspokajam. Miłości towarzyszą najsilniejsze uczucia, jakie mogą się w nas pojawić. A więc uspokajam. Tylko że wyjaśniam, miłość to coś więcej niż uczucia. I w miłości nie powinienem się kierować uczuciami, bo uczucia nie są istotą miłości. Uczucia bywają prawie jak popędy. Ślepe bywają, ślepe i groźne. No i nieraz uczucia doprowadzają na przykład do, do zabójstwa z zazdrości. To co to ma wspólnego z miłością? A więc biada nam, jeżeli byśmy w miłości kierowali się uczuciami, które towarzyszą miłości. A skąd ten błąd, że ktoś utożsamia miłość z uczuciem, nieraz nawet i księżom się to zdarza? Otóż błąd ten zbierze się właśnie z tego faktu, że nie ma miłości bez uczuć. Na szczęście, cieszę się z tego. I że kiedy kocham, przeżywam niesamowicie silne uczucia. I wtedy łatwo pomylić miłość z towarzyszącymi jej uczuciami. Jak idę na spacer słoneczny dzień, to mi towarzyszy cień. Ale ja świetnie odróżniam siebie od cienia. Ale się okazuje, że nie wszyscy odróżniają miłość od towarzyszących jak cień uczuć. I teraz, co jest w takim razie prawdą w relacji miłość-uczucia? Prawdą jest, że kiedy kocham, to zawsze przeżywam uczucia, ale uwaga, różne uczucia, nie tylko piękne uczucia. Jak mi ktoś mówi, proszę księdza, miłość to takie piękne uczucie, to mówię bardzo twardo, nikogo jeszcze nie kochałeś. Proszę księdza, ksiądz mnie nie zna, jak ksiądz może tak mnie oceniać? Sam powiedziałeś.
Jeżeli dla, według ciebie miłość to takie piękne uczucie, to możesz być najwyżej w pierwszej fazie zakochania, o czym za chwilę, i nigdzie dalej. Daleko ci jeszcze do miłości. Bo jeśli chociaż jedną osobę pokochałeś, jedną w twojej historii życia, to wiesz, że czasami się cieszysz, a czasami cierpisz. Bo jeżeli pokochałeś kogoś, kto błądzi, to cierpisz. Jeżeli pokochałeś kogoś, kto jest krzywdzony, chociaż szlachetny, to też cierpisz, a więc i to nieraz potężnie. A jeżeli nigdy nie cierpiałeś, kochając, to znaczy, że nigdy nie kochałeś. Jeżeli dla ciebie tylko miłość się wiąże tylko z pięknymi uczuciami, to powtórzę, najwyżej mogłeś być w pierwszej fazie zakochania.